Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne panny na czytaniu tygodniowym od czwartego do dziesiątego listopada bieżącego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam i zobaczymy, co tam ciekawego nadchodzący tydzień dla Was zapowiada. Poniedziałek, paź denarów, wtorek, królowa buław, środa, szóstka denarów, czwartek, pięć buław, piątek, trzy buławy, sobota, dziewięć kielichów i niedziela, rycerz mieczy. W tle mamy arcykapłankę. No dobrze. Widać? Widać. Dopowiemy sobie tutaj tą piąteczkę buław. Tak to bardzo ładny tydzień. Arcykapłanka w tle, silna intuicja, przeczucie, wiedza, mądrość, ale też dyskrecja, skromność, więc być może w tym tygodniu nie mówcie o sobie zbyt wiele. Zachowajcie pewne sprawy w sekrecie. Działajcie instynktownie, dyskretnie. Nie każdy musi znać wasze plany. Nie każdy musi wiedzieć o waszych intencjach. Dobry czas na podpisywanie umów, studia, nauka, szkolenia. Być może w tym tygodniu będą ważne. Piąteczka buław, królowa kielichów i trzy buławy. No dobrze, moi drodzy, poniedziałek, paź denarów. Dobry czas na pracę, więc te panny, które szukają pracy, znajdą tą pracę. Widać wasze bardzo takie duże zaangażowanie. Poważnie podchodzicie do tematu. I jeżeli tylko oferta złożona Wam w poniedziałek będzie Wam odpowiadać, od razu chcecie podjąć się współpracy. To jest Wasza karta, więc być może w tym dniu będziecie osobiście załatwiać jakieś sprawy finansowe, wizyta w banku, otworzenie konta, może jakieś drobne zakupy. Dobry dzień na zapisywanie się na kursy, szkolenia, podejmowanie się jakichś praktycznych zajęć. Jeżeli macie pracę, być może w tym dniu będzie premia.
E, przyjdą też jakieś pieniążki oczekiwane, zwłaszcza na dzieci. Może być też tak, że jakieś opłaty trzeba będzie w szkole dokonać. Nie wiem, może za obiady, może jakaś wycieczka szkolna, więc tu też finanse na dzieci, może jakieś dodatkowe przybory trzeba kupić, mm, jakieś prace wykonać, tak? I tutaj dziecko będzie potrzebowało jakichś dodatkowych akcesoriów. Co jeszcze? Mm, może Was odwiedzić w tym dniu córka, wnuczka, spotkanie z młodą kobietą spod znaku byka, panny bądź koziorożca, drobne zakupy, być może właśnie nie tylko na dzieci, tak, ale, ale potrzebujecie akurat na coś wydać pieniądze i w tym dniu pojawi się jakaś korzystna oferta w internecie albo wybierzecie się do galerii i um, tą rzecz, ten przedmiot uda się nabyć. Co w związkach? W związkach stabilizacja. Myślę, że tutaj będziecie doceniały w tym dniu, moje kochane panny, starania partnera bądź partnerki. Na pewno jeżeli chodzi o pomoc w jakichś domowych e, czynnościach. Natomiast samotne panny, jest ktoś, kto ma poważne względem Ciebie zamiary. Być może ktoś ze środowiska zawodowego, może na uczelni, w szkole, e, może Was zaprosić na spotkanie i myślę, że panna tego spotkania nie odmówi. Ogólnie bardzo spokojny dzień, bez żadnych nieprzyjemnych wydarzeń. W pracy też wywiążecie się świetnie ze swoich obowiązków. Tak jak powiedziałam, tutaj jakieś dodatkowe będą bonusy, ewentualnie będziecie mogły sobie parę groszy dorobić. We wtorek mamy Królową Buław, spotkanie z kobietą spod znaku barana, lwa bądź strzelca. Energiczna, pewna siebie, zaradna kobieta, która może Wam pomóc w załatwieniu jakiejś sprawy, może być pośredniczką, może być um, przewodniczką w jakiejś tam y, sprawie. Jest to też karta, która mówi, że prawdopodobnie pracę podejmiecie, będziecie z tej pracy bardzo zadowolone. Te panny, które mają pracę, będzie dużo obowiązków, zwłaszcza jeżeli jesteście na kierowniczym stanowisku, ale świetnie wywiążecie się ze swoich obowiązków. Dobry dzień na wizytę u fryzjera, kosmetyczki, trening, więc tutaj wszelkiego rodzaju jakiś wysiłek fizyczny będzie bardzo taki dodający energii pannie, a może coś związane z pasją, na przykład, nie wiem, kurs tańca albo jakieś inne hobby.
Co w związkach? W związkach bardzo dobrze i tutaj widać, że jesteście doceniane, komplementowane przez partnerów bądź partnerki, że jest to zaangażowanie w związek. Być może w tym dniu wyjątkowo spędzicie wieczór we dwoje, prawiąc sobie komplementy i, i pokazując, jak jesteście dla siebie ważni. Samotne panny, jeżeli umówiły się na spotkanie, to osoba zrobi na Was bardzo dobre wrażenie. Może zaiskrzyć, więc być może będzie z tego coś więcej. Natomiast te panny, które są w ukrytym jakimś związku, no będzie schadzka, tak? <laughs> Więc tutaj w tym tygodniu spotkacie się, ale Wasza relacja jest utrzymywana w tajemnicy. E, dosyć aktywny dzień, spędzicie go w fajnej atmosferze, na różnych przyjemnościach, więc korzystajcie pełną parą, pozytywnie pozałatwiacie sobie wszelkie sprawy, będziecie miały energię do działania i taką wewnętrzną motywację, siłę, dar przekonywania do tego, żeby z każdą sprawą się zmierzyć i sobie z nią poradzić. W środę mamy szósteczkę denarów, więc tutaj być może już konkretne decyzje odnośnie pracy, będzie przedstawiona umowa, rozliczenie też za jakąś transakcję, bardzo dobry dzień na kupno, sprzedaż. Jeżeli staraliście się w poniedziałek na przykład jakąś niedużą pożyczkę, w środę zostaną Wam przelane pieniążki na konto, jakieś wpływy też, tak? Więc tutaj, jeżeli oczekujecie jakiegoś przelewu, powinny pieniądze dotrzeć. Bardzo udany dzień, jeżeli chodzi o zakupy. I to w obie strony, czy chcecie sprzedać coś bądź kupić. Tutaj wymiana handlowa pójdzie bardzo dobrze. Być może yy, zwrócą się jakieś wcześniejsze inwestycje, zwłaszcza te panny, które prowadzą swój własny biznes, handlują, prowadzą jakieś, świadczą jakieś usługi. Tutaj w tym dniu będzie sporo klientów zainteresowanych współpracą z Wami. Będą klienci, którzy zostawią pieniążki za Wasze atrakcyjne produkty. Szóstka denarów to jest taka równowaga, konkretnie załatwione sprawy. Mogą być też jakieś pieniądze zasądzone, może alimenty, może jakieś odszkodowania. Więc tutaj pod względem materialnym bardzo dobry dzień. W związkach bardzo dobrze. Może mąż przyniesie wypłatę, może żona. <laughs> Śmieję się, ale no, szóstka denarów to jest takie odwzajemnianie e, zaangażowania w związek, więc tutaj widać, że jesteście nie tylko parą, która e, świetnie ze sobą rezonuje, darzy się uczuciem, ale też partnerami, którzy na co dzień e, świetnie się dogadują W każdej sprawie potrafią dojść do porozumienia. Samotne panny, no cóż, dacie szansę chyba tej relacji i będziecie planować tutaj kolejne spotkanie. Co jeszcze z tą szósteczką denarów? W tym dniu zastanówcie się, czy nie macie jakichś zasobów. Jeżeli macie jakieś zasoby, czy nie moglibyście je w jakiś pożyteczny sposób zainwestować. Niekoniecznie lokata w banku, być może właśnie jakaś inwestycja, żeby coś zakupić, coś, co nie straci na wartości. Może jakaś ziemia, może jakieś nieruchomości, więc te panny, które mają jakieś większe oszczędności, być może będą rozważały taką e, lokatę kapitału. Dobrze, kochani, w czwartek mamy piątkę buław, królową kielichów i trzy buławy. E, tutaj może być konflikt z jakąś kobietą spod znaku raka, skorpiona bądź ryby. E, odnośnie podjęcia jakiejś decyzji, możliwe, że współpracy. Natomiast karty mówią, żebyście w jakiejś tutaj rywalizacji, w jakiejś mm, polemice słownej, ewentualnie em, przekonywaniu kogoś, że nie ma racji, nie unosiły się emocjami, tylko na spokojnie. Myślę, że też jest planowany jakiś wyjazd i tutaj panna wewnętrznie się tak bije z myślami, czy jechać, czy nie jechać. Możliwe, że jest y, taka propozycja z pracy, ale no nie jest to dla Was dogodny termin, więc tutaj być może musicie sobie to przedyskutować, zwłaszcza w związkach, gdzie macie dzieci, jesteście rodziną i być może pewne obowiązki musiałyby przejść tutaj na stronę Waszej drugiej połówki. Uważajcie na konflikty, jeżeli prowadzicie swój własny biznes, nie bójcie się konkurencji. Zawsze jest sposób na to, żeby z nią jakoś dojść do porozumienia. Może atrakcyjna cena, może inwestowanie w reklamę. Co jeszcze? Dobry dzień na wizytę u lekarza, więc tutaj nie odwlekajcie. Zwłaszcza jeżeli chodzi tutaj o jakieś mm, dolegliwości związane z, z krążeniem, z potencją, e, ogólnie mm, odpornością organizmu. Może często łapią Was jakieś infekcje i, i nie możecie się doleczyć, więc warto tutaj skonsultować się ze specjalistą, być może zaradzi coś temu. W tym dniu może być jakaś osoba, możecie oczekiwać jakiejś osoby. Ta osoba może do Was przyjechać z dalekiej podróży, może ktoś w odwiedziny, a może osoba z pracy, którą musicie odebrać z lotniska, z dworca i dowieźć do firmy.
Co jeszcze? Jeżeli chodzi o własny biznes, tutaj jakieś dobre rokowania na przyszłość, więc wydaje mi się, że do tej pory jak biłyście się z myślami, czy... bo to tak jakby serce kłóciło się z rozumem. Wy intuicyjnie czujecie, że powinnyście to zrobić, ale gdzieś tam logika Wam podpowiada, że jednak jest jakieś ryzyko. Myślę, że powinnyście pójść za głosem intuicji i jednak dobrze wybrać, ponieważ e, będzie to miało odzwierciedlenie w przyszłości. Te panny, które czekają na kuriera, kurier może nie do, albo się spóźni, albo nie dojedzie przesyłka i tutaj też będziecie <laughs> troszeczkę zirytowane z tego powodu, bo jakiś tam czas poświęcicie na oczekiwanie tej przesyłki, a ona nie dotrze i w międzyczasie mogłybyście pozałatwiać jakieś inne sprawy. Co w związkach? Może być jakaś kłótnia, ewentualnie nie dojdzie do spotkania, bo ktoś nie będzie mógł w tym dniu do Was przyjechać. Mówię tu do panienek samotnych, które coś tutaj, że tak powiem, nowego rozpoczynają, natomiast w stałych relacjach też tutaj jakieś tematy odnośnie przyszłości. Może chodzi o przeprowadzkę, może chodzi o karierę zawodową, która gdzieś tam wkradła się w Waszą przestrzeń życia domowego i troszeczkę zaburza ten spokojny stan, który do tej pory był. W piątek mamy trzy buławy, więc tu faktycznie wreszcie ktoś do Was dojeżdża, kto miał dojechać, bądź jakaś przesyłka, jakieś towary. Może być tak, że Wy jesteście w podróży. Tutaj mogą być odwiedziny siostry, też kogoś z rodziny, córki, jakiś gość wyczekiwany. Bardzo dobry dzień na podejmowanie decyzji, na współpracę, na zostawianie jakichś starych spraw za sobą, naruszenie z jakimś nowym projektem, przygotowywanie się do jakichś nowych tematów zawodowych. Może być też tak, że niektóre panny wyjeżdżają gdzieś na stypendium. I tutaj też zastanawiały się, czy sobie poradzą, czy, czy, czy to jest dobra myśl, ale myślę, że tak, że warto tutaj skorzystać z jakiejś propozycji. W relacjach po jakimś dniu takich nieporozumień dojdziecie już do, do porozumienia, pogodzicie się. Natomiast no, panna, jeżeli biła się z myślami, bo polubiła tu jakoś tą osobę, no może nie doszło do spotkania, ale jednak gdzieś tam macie się ku sobie, to jednak dacie szansę tej relacji. Natomiast tutaj chyba taki konflikt też był z osobą, z którą jesteście w takiej ukrytej relacji. To znaczy panna oczekiwała zapewnień o uczuciu, jak ty to dalej widzisz, jak ty wyobrażasz sobie wspólną przyszłość, a nie usłyszała jakichś zapewnień i to mogło ją troszeczkę zaboleć. Mogliście o to się gdzieś tam spiąć, ale następnego dnia jednak być może ktoś musiał sobie coś przemyśleć albo powiedzieć Wam to, co chciałyście usłyszeć i widzę, że tutaj jednak panna ma nadzieję, że jednak będzie dobrze. W sobotę szósteczka kielichów, bardzo dobry dzień, świetne samopoczucie. Jeżeli jesteście w pracy, spokojny dzień, no zrobicie, co tam macie zrobić, wywiążecie się ze swoich obowiązków, fajna atmosfera w pracy, być może szef wcześniej Was puści do domu. Popołudnie spędzone w domu z rodziną, ewentualnie z przyjaciółmi, możliwa randka, wyjście ze znajomymi, a może domówka, gdzieś zjecie sobie na mieście, w restauracji albo w domu jakaś gościna. Będzie jakaś niespodzianka, może spełnić się wasze jakieś marzenie, ktoś może was miło zaskoczyć. Dużo też komplementów, zapewnień o uczuciu ze strony partnera, no i jakaś właśnie niespodzianka, może gdzieś was partner bądź partnerka zabierze, coś, co było w tajemnicy organizowane, bo miało być niespodzianką i naprawdę będziecie miło zaskoczone. Więc taki przesympatyczny dzień i kulinarnie, że tak powiem, ktoś Wam tutaj dogodzi, ale też będziecie czuły się spokojne, wypoczęte, miło spędzicie ten czas w jakimś fajnym miejscu, dużo jakichś atrakcji. No takie niezapomniane chwile, więc yy, sobota będzie urocza i wyjątkowa. W niedzielę mamy Rycerza Mieczy. Nie dajcie się sprowokować do kłótni jakiemuś bliźniakowi, wodnikowi bądź wadze, mężczyzna po trzydziestym piątym roku życia. Uważajcie na drodze, żeby gdzieś tam Was fotoradar albo policja nie zatrzymała. Nie przekraczamy prędkości. Nie śpieszymy się, bo ten rycerz mieczy jest zniecierpliwiony, on by tak szybko chciał troszeczkę szybciej dotrzeć do celu, a, a no nieraz później odbija się to na naszym portfelu. Ale dobry czas na naukę, na lekturę, na, na rozmowy, na podejmowanie jakiejś decyzji. Być może też będziecie chcieli sobie zaplanować kolejny tydzień, przejrzeć jakieś dokumenty, przygotować się do kolejnego dnia pracy, w zależności jaki zawód wykonujecie. No wiadomo, że tutaj osoby, które zajmują się papierkową robotą, czasami tą <laughs> robotę biorą do domu i e, muszą się zapoznać z jakimiś treściami, żeby przygotować się do kolejnego tygodnia. No dobrze, kochani, to tyle. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.